Witam Was bardzo serdecznie w piątym odcinku z serii Let's Play z gry takiej jak Tekken 1 na Sony PlayStation 1. Dzisiaj zajmiemy się taką postacią jak Paul Phoenix, więc zaczynamy dalszą zabawę. Dalszą przygodę. Na pierwszy talerz idzie Yoshimitsu. KO. Myślałem, że będzie perfekt, ale nie mogę za dużo wymagać. I po 3 razy. Zaś KO, kurde, a myślałem, że będzie perfekt. Akurat w tym samym momencie nas uderzył, jak myśmy go uderzyli. Dobra, King.
Round one. Fight.
Ach, dostaliśmy nieźle. Kurde. Ach, nie daliśmy rady. Kurde. Tak szczerze, nie mogę się już doczekać dalszych serii z Tekkena dwójki i trójki, ponieważ bardziej według mnie, nie wiem jak według was, ale według mnie bardziej ciekawsza fabuła jest w Tekkenie dwójce i trójce niż w jedynce, ponieważ w Tekkenie jedynce nie ma takiej nie wiadomo jakiej rozbudowanej fabuły, ponieważ to jest pierwszy Tekken, jaki wyszedł i nie za bardzo ta fabuła jest taka bardziej rozbudowana, taka malutka dosyć, taka krótka. Każda postać ma swoją taką krótszą fabułę, a w Tekkenie dwójce i trójce bardziej rozszerzoną ma każda postać już tą fabułę swoją. Więc nie mogę się już doczekać Tekkena dwójki i trójki oczywiście. Chociaż Tekken 1 sprawia mi dalej przyjemność nagrywania odcinków z tej części, ale fakt, Tekken 1 nie jest najlepszą częścią na PSX-a. Według mnie, jeżeli ja mam oceniać, to najlepszą częścią na PlayStation 1 z Tekkenów jest Tekken 3 oczywiście. Jeżeli chodzi o fabułę, to Tekken 2 fabułę ma bardziej taką mroczniejszą, ponieważ bardzo wiele się dzieje w tej części. Między innymi, jeżeli chodzi o Kazuyę Mishimę, przemianę Devila i Heihachiego Mishimę, to najbardziej wiele się dzieje w drugiej części Tekkena. Ich fabule.
Jak ma każda dana postać swoją fabułę, to najwięcej się u tych postaci dzieje. U nich w fabule w drugiej części Tekkena.
You win.
W Tekkenie trójce wiadomo już o wiele lepiej jest. Ale nie zmieniając tematu, mamy tutaj Jacka pierwszego. Musimy go zlikwidować oczywiście, żeby dalej się rozwijać w tym odcinku. Ładny KO. Jedziemy dalej. Ładnie. Ach, ale uderzyliśmy go, kopnęliśmy. Dobra, Martial Love.
Fight.
W ogóle dzisiaj się bawiłem w emulatora z PSP, czyli z PlayStation Portable. Ściągnąłem sobie Tekkena 5 DR i Tekkena 6, żeby sprawdzić, czy na moim laptopie będą działać te nowsze Tekkeny. I się nie myliłem, ponieważ skonfigurowałem bardzo dobrze emulator poprzez poradniki na internecie, które znalazłem. No i ściągnąłem dwie gry, przetestowałem i dosyć zajebiście płynnie działa ten emulator. Ale pomyślałem sobie też z drugiej strony, kurde, że po tych Tekkenach na PSX-a od 1 do 3 mógłbym nagrać te dwie części nowszego Tekkena. Zrobiłbym let's playa kolejnych Tekkenów nowych, ale nagrałem chwilę na tym programie, co nagrywam obecnie. I jeżeli chodzi o menu w grze, czyli przy wyborze Arcade Mode, Ghost Battle versus Mode i tak dalej, płynnie działa, ale co najgorsze, najgorsza wiadomość podczas walki. Podczas walki się dobrze, nieźle ścina i nie dałoby się z tego nic nagrać. Chociaż pokombinuję dalej z tym programem, żeby płynnie działało. Może nagram z tych części Tekken 5 DR, Dark Resurrection i z Tekkena 6. Bardzo bym chciał. Tylko musiałbym pokminić najpierw, a jeżeli bym nic nie wymyślił, to niestety bym chyba nie nagrał. Jedynie musiałbym kamerę postawić na <laughs> ekran laptopa i wtedy bym coś nagrywał. Nie wiem, musiałbym pomyśleć nad tym, ponieważ bardzo by mi zależało nagrywanie z tych nowszych Tekkenów Let's Playa. Nie wiem, co o tym sądzicie. Napiszcie oczywiście w komentarzu, co o tym sądzicie. Czy by nagrywać, jeżeli nie miałbym możliwości nagrania tym programem, co teraz obecnie nagrywam Let's Playe na razie z gier z Sony PlayStation 1 na emulatorze, Jakby mi się nie udało tym programem nagrać, to czy miałbym nagrywać z kamerą jakąś lepszą, jakbym ustawił na przykład kamerę na ekran laptopa i nagrywał na przykład z Tekkena Dark Resurrection i z Tekkena 6. Co o tym sądzicie, to napiszcie mi w komentarzach, czy wziąć się za coś takiego, czy nie, jeżeli nie dałoby się tym programem nagrywać.
Final round. Fight.
O kurde, na razie tutaj dostajemy baty, ale musimy wygrać. Nina, zimna suka z niej w tej części, jak zresztą w każdej części. W końcu chciała wyeliminować, znaczy musiała wyeliminować Heihachiego Mishimę. Dobra. Kolejna nowa postać w tej części Tekkena to Kuma. Odgłosy ma w grze takie same jak King. W Tekkenie pierwszym i drugim. Już od razu mogę powiedzieć, że w drugim Tekkenie. Czy wygramy? Oczywiście, fajnie, dobrze wygraliśmy.
Round two. Fight.
Jakiegoś rzuta by zrobić. Czy się uda nam? A, udało się. O, aż coś chrupło. Zwierzęcie, ale chrupło nawet coś zwierzęciu. Oj, na razie baty dostajemy. Pięknie.
You win.
No i ostatni boss, czyli Heihachi Mishima. Ale dostaliśmy już na dzień dobry. O, chyba przegramy tą walkę. Chociaż nie wiadomo. Może wygram akurat. A jednak wygraliśmy. Bardzo ładnie.
Round two. Fight.
Czy wygramy? Ach, niestety nie. 1-1.
Final round.
Final round. Fight. Ready. Ready fight. Kurde. No dajesz. Jest. Na razie jest ok.
I pięknie wygraliśmy.
You win.
Zapraszam Was na końcowy filmik. Jaki Paul jeszcze młody w tej części, masakra. Dobra, więc to by było na tyle co do tego dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się i do następnego odcinka z serii Tekken 1 na Sony PlayStation 1. Więc żegnam się z wami. Cześć.